Hej, mężatko, witam Cię bardzo serdecznie. Jeśli Twój mąż kiedyś Ci obiecał, że zawsze będzie przy Tobie, zawsze Cię będzie kochał, a Ty boisz się, że on Ciebie zdradzi lub zdradzał, to ja Ci zaproponuję taką modlitwę, takie zaklęcie, ale masz je mówić zgodnie z wolą swojej duszy, ja je tylko Ci przedstawiam. I teraz tak, jak powinnaś do tego podejść, żeby Twój mąż w przyszłości nigdy Cię nie zdradził? Masz wlać napój, jakieś picie, ale nie gorące, do szklanki i zmówić nad tą szklanką modlitwę. Ja w tej modlitwie Ci użyję imię Adam, a Ty masz zamienić te imię na imię swojego męża. I to masz podać mężowi w czwartek, w parzysty dzień tygodnia do wypicia. Jeśli będziesz potrzebowała częściej to robić, to zawsze mają być to czwartki i zawsze mają to być parzyste dni tygodnia. I teraz posłuchaj modlitwy. Masz się przeżegnać nad szklanką i mówić tak. Spełnijcie się moje słowa, teraz i po wsze czasy. Wyjdę z bramy do bramy, po północnej stronie wejdę. Tam pod kamiennym murem kamień, cegła leży. Nie podnosi się, nie porusza, na żadne ciało się nie rzuca. Taki mój mąż, sługa Boży, Adam. Niech innej kobiety nie dotknie, niech na inną nie patrzy. Mój mąż do mnie niczym oficer przyszedł, do innej by martwy nie wyszedł. By na innych wdzięki i uroki młodych, starszych panien, mężatek, zgorzkniałych wdów, pięknych panien, wszystkich kobiet, stał się ślepy oraz głuchy, by przy mnie trwał do swych dni końca. Klucz, zamek, język. Amen, amen, amen. Się przyżegnasz i dajesz po prostu to do picia. Także to jest według starej księgi rosyjskich szeptów zaklęcie, modlitwa. Trzymaj się, życzę mniej zdrad w związkach. Buziaczki. Pa, pa!